Poproszę teraz Janusza. Chodź, Janusz. Janusz podzieli się z nami tym, co przeżywał, tym, czego doświadczył, czego doświadcza. Prosimy, Janusz.
<clears throat> Witam wszystkich serdecznie. Mam trochę tremy, bo już dawno nie mówiłem <laughs> przy takim dużym gremium, ale to jest zaszczyt. Zaszczyt dla mnie, że mogę mówić o kimś, kto, kto zmieni moje życie. Ktoś, kto wyrwał mnie z bagna, ktoś, kto podniósł mnie praktycznie ze śmieci. Byłem nikim już, dla rodziny byłem stracony, dla rodziny byłem przeklęty i nigdy nie wierzyłem w to, że cokolwiek się może zmienić. Może tak na początku się przedstawię, mam na imię Janusz, urodziłem się w Szczecinie. Ojciec nie pił, tata też nie pił. Ja z początku też pamiętam, kiedyś tata sam tam od czasu do czasu wypił jakieś piwko. Ja spróbowałem, mówię, w życiu się tego nie napiję. Ta gorycz to wszystko, mówię, w życiu nie napiję się piwa. Ale czas sprawił tak, że byłem leniem, nie chciało mi się chodzić do szkoły, to poszedłem do szkoły budowlanej. Tam była na hydraulika dwa lata, bo to był najkrótszy okres nauczania. Byłem zdolny, a nie chciało mi się uczyć. I w ciągu dwóch lat ukończyłem szkołę i poszedłem pracować jako hydraulik na budowę. Tam pierwsze moje wejście z alkoholem było właśnie takie, że trzeba było wypić szklankę musztardówki. Od tego się zaczęło moje spotkanie z alkoholem. I wówczas coraz bardziej pogrążałem się w tym wszystkim. Pogrążałem się w tym bagnie. Nie zdawałem sobie sprawy z tego, że jestem uzależniony. Uważałem, że, że alkohol mi pomaga we wszystkim. W międzyczasie zmieniłem sobie pracę, pracowałem na kolei. No i podczas pracy na kolei były takie historie, że coraz częściej człowiek pił i po prostu się nie przychodziło do pracy. No to była taka sytuacja, że zasymulowałem, że mnie korzonki bolą i pogotowie mnie zabrało do szpitala na neurologię. Tam poznałem moją przyszłą żonę. Ona też, doprowadziłem do tego, ona była mężatką w tym czasie, doprowadziłem do tego, że ona się rozwiodła. Doskonale się maskowałem, nie znała mojej, mojej, <clears throat> z mojej złej strony i, i to wszystko w jakiś sposób coraz bardziej pogłębiało. Doszło do tego, że wzięliśmy ślub, ona się rozwiodła, wzięliśmy ślub cywilny. No i a jej mąż był dyrektorem w Stargardzie Szczecińskim, no to przyjął mnie do pracy. No i ja miałem piękne marzenia, że będę sobie wybuduję dom. Żona też była tym zachwycona. No i kupiliśmy sobie działkę. Z pracy dostałem pierwszą ratę pożyczki. Jak dostałem pierwszą ratę pożyczki, tak mnie wcięło na dwa tygodnie. Praktycznie wróciłem po dwóch tygodniach, goły i wesoły. Żona mówi, co się stało? Zacząłem wymyślać dziwne historie. No ale trzeba było się przyznać, że rata została przepita. Zdążyliśmy tylko wylać fundamenty i na tym się skończyło.
Nasza budowa, nasze marzenia. Ale była taka sytuacja, że coś trzeba było zrobić. Coś trzeba było w swoim życiu zrobić, żeby coś zmienić. Drugi szwagier mieszkał tu w Dąbrowie Górniczej i w tym czasie dał mi znać, że jest możliwość otrzymania mieszkania w krótkim terminie, bo zostaje budowana koksownia i będą przyjęcia na koksownię. No to bardzo szybko się pośpieszyłem, przyjechałem tutaj, załatwiłem sobie przyjęcie, zawieźli nas, wysłali nas do Zdzieszowic, tam żeśmy pojechali na przyuczenie, tam dopiero się zaczęło moje apogeum pijaństwa. Z dala od żony, z dala od wszystkiego. A że miałem dosyć mocną głowę, to po prostu dochodziło do tego, że spiłem z kolegami, okradałem ich później, jak oni się zapili. Oprócz zabijania robi człowiek wszystko. Bogu dziękuję, że nikogo tylko nie zabiłem. Nie chcę tutaj opowiadać całej swojej historii, bo każdy, każdy wie, co człowiek uzależniony od alkoholu wyprawia. Dochodziło do tego, że nawet chodziłem wieczorem po śmietniku, zbierałem chleb, gdzieś się szło jakąś cebulę, żeby po prostu w jakiś sposób przeżyć, bo wszystko się po prostu przepijało. Po roku czasu musiałem szybko prosić kierownika stamtąd, żeby już mnie wysłał, bo tam już mnie szukali i za, za duż, jako dłużnik i po prostu byłem, tam już byłem przegrany. No i załatwiłem z kierownikiem, że przyjechałem tu na koksownię Przyjaźń. No i co? Tu w ciągu niedługiego czasu otrzymałem mieszkanie. No to uważałem wtedy, żona przyjechała. Mówię, no to teraz już obowiązek małżeński spełniłem, jest mieszkanie, wszystko jest, no to teraz mogę sobie hulać. No i zaczęło się ponowne ostre picie. Doszło, do, dano mi do zrozumienia, żebym szybko się zwolnił z koksowni, bo inaczej to stracę mieszkanie i wszystko. Zwolniłem się i poszedłem z powrotem pracować jako hydraulik już do prywatnej firmy. Szybko tam awansowałem na brygadzistę, a że szefem firmy był też prezes, który nie stronił od alkoholu. No i tam, tam praktycznie pracowałem przez pięć lat, a te pięć lat to już było masakrą. <clears throat> Żona już po prostu nie mogła na mnie liczyć. Sam siebie nienawidziłem, sam siebie nienawidziłem. Były takie momenty, że brałem nóż i chciałem się po prostu zabić. Zabić się, bo już miałem wszystkiego dosyć. Miałem dosyć tego życia. Nienawidziłem siebie. Do domu już nie jeździłem, do rodziców ze Szczecina, bo po prostu oni wiedzieli, że jak przyjadę, to coś ukradnę, coś zmocę. Nie chcieli nic. Nie chcieli mnie po prostu. Ja już też nie chciałem, bo wiedziałem, że krzywdzę ludzi, a nie mogłem nad tym zapanować. Po prostu nie panowałem nad tym, co robię. Doszło do takiego momentu, że po prostu życie mi obrzydło i mówię, nie mam odwagi się zabić, to będę pił tak długo, aż się zapiję na śmierć.
Zacząłem pić praktycznie przez pięć miesięcy. W międzyczasie jeszcze zacząłem chodzić do klubów aoskich, do klubu Blok w Dąbrowie Górniczej, do poradni odwykowej. Tam dziękuję Bogu za, i za te kluby, że właśnie tam mogłem usłyszeć, że jestem uzależniony, ale ja jeszcze wtedy z tym nie mogłem się pogodzić. Nie mogłem się z tym pogodzić i, i, i zawsze uważałem, że alkoholik to już taki, który leży na śmietniku. Niestety ja też nim byłem. Wielokrotnie leżałem na śmietniku, a o tym nawet nie wiedziałem. I mówię, zapiję się na śmierć. Piłem praktycznie przez pięć miesięcy non stop. Dostawałem już zapaści, padaczka. Po prostu chciałem ze sobą skończyć. Ale doszło do tego, że żona już nie mogła patrzeć na mnie, jak się męczę, i zaproponowała mi, że, że jeszcze mnie zawiezie na odwyk. Pojechałem do Gorzyc. Po prostu nie wierzyłem w to, że cokolwiek się w moim życiu może już zmienić. Wiedziałem, że jestem przegrany, ale mówię, robiłem to tylko ze względu, żeby ona już po prostu miała ze mną spokój. Bo już nie miałem co jeść, to nawet jej z lodówki podgradałem za jej pieniądze jedzenie. I pojechałem do Gorzyc. Wiecie co? I w momencie, jak już żona mnie odstawiła do Gorzyc, coś do mnie doszło do świadomości. Jak stanąłem przed tą bramą, gdzie pisze po szpital odwykowy, mówię, co się stało w moim życiu? Co się stało w moim życiu? Gdzie ja tu wylądowałem? Mówię, Boże, co się ze mną dzieje? To było straszne. Dopiero w tym właśnie momencie zrozumiałem, że coś jest nie tak w moim życiu. Że jestem nikim. Że jak bardzo wiele osób, ludzi skrzywdziłem. To było dla mnie straszne. To było dla mnie straszne przekroczenie tej bramy. Mówię, gdzie ja wchodzę do ludzi, którzy są z jakiegoś półświatka, przestępcy, a ja niby dobry człowiek mi się wydawało. Taki dobry, fajny chłopak i ja muszę wejść, przekroczyć tą bramę. Żona pojechała, no i zamieszkałem tam w tym szpitalu i do, rozmawiam z tymi współ, jak to się mówi, współtowarzyszami, którzy mieszkają też na pokoju. Wszyscy słyszę, ten mówi, że wrócił drugi raz, trzeci raz, czwarty raz. Jeden tam mówi, że już szesnasty raz jest na odwyku. Mówię, po co ja tu przyjechałem? Mówię, nie ma żadnej nadziei, chłopie. Za kilka lat może znowu wrócisz, będziesz pił. Wiecie co? <clears throat> Ja pojechałem tam z myślą, że coś się w moim życiu zmieni. A tam nawet na miejscu ludzie pili, wychodzili wieczorami, kupowali jabole i pili. Ja mówię, co się dzieje? Po co ja tu jestem? Przyjeżdżała tam taka misja i oni, oni po prostu wieczorami spotykali się dwa razy w tygodniu i, i mieli takie spotkania przy muzyce, przy cieście. I większość tam nie chciała do nich chodzić, ale ja mówię, pójdę, bo, pójdę, bo nie byłem golas, nie miałem nic. Lubiłem wypić kawę, lubiłem słodycze, oni zawsze z jakimś ciastem przyjechali. Mówię, pójdę, zobaczę. Jeszcze tak, żeby się nie wstydzić. Usiadłem na tej świetlicy. Nis-, niziutko mówię, żeby mnie ktoś tam później nie zobaczył z kolegów, nie wyśmiewał mnie, że do jakiejś sekty chcę wstąpić albo cokolwiek.
I zacząłem słuchać właśnie takich, takich świadectw, jak ja w tej chwili mówię, że jest ktoś, kto może zmienić twoje życie, że jest ktoś, kto wyrwał. Nie bardzo w to wierzyłem, bo ja już ani w Boga nie wierzyłem, ani w nic. Po prostu zaciekawiło mnie to, ale brakowało mi decyzji. Brakowało mi decyzji. Po miesiącu przyjechała do mnie żona i mówi: Janusz, co się stało? Ja mówię, co się stało, dziewczyno? Mówię, po co żeś tu przyjechała? Przecież mówię, ona mówi: Janusz, jestem chora na raka. Dla mnie to był szok. Mówię, Boże, to ja przyjechałem tu na odwyk, to ja przyjechałem coś zrobić w swoim życiu, a ty czynisz takie rzeczy. Mówię, dlaczego nie ja, dlaczego żona? To ja powinien mieć taką chorobę, to ja powinien... Ona, ona mówi, przez dwanaście lat naszego małżeństwa nic tylko znała alkohol. Moje kłamstwa, moją budę. Wiecznie musiała prostować moje ścieżki. Dla mnie to spadło jak grom z nieba. Mówi, Janusz, jesteś mi w tej chwili potrzebny. Ja mówię, dziewczyno, jak ja ci pomogę, jak, jak ja potrzebuję pomocy? Co ja ci zrobię, dziewczyno? Żona mówi, nie wiem, co zrobisz. Mówi, ja potrzebuję twojej pomocy. Przyjeżdżaj, mówi, bo ja sama nie dam rady. Żona pojechała, ja z tym wszystkim zostałem. Wiecie co, wyszłem, chodziłem do północy, płakałem, wyzywałem na Boga, przepraszałem. Nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Wiedziałem jedno, że w jakiś sposób muszę pomóc żonie. Chociaż w tym momencie nie zawieść. I całe nasze małżeństwo, dwanaście lat naszego małżeństwa ją zawodziłem. Wiedziałem, że teraz nie mogę jej zawieść. A nie wiedziałem, jak to zrobić. Szefem całej tej misji, która tam przyjeżdżała, był taki Paweł, był zwykły murarzyna, który, który właśnie mówi, Janusz, i też poszedłem na to spotkanie, była niedziela, mówi, Janusz, też takie było wezwanie ewangelizacyjne, mówi, Janusz, jest ktoś, kto może zmienić twoje życie, jest z nim Jezus Chrystus. Ja mówię, nie wiedziałem, co zrobić, ale mówię, muszę coś zrobić. Muszę pomóc żonie. I wyszłem i modliłem się z tym Pawłem, z innymi kolegami. Mówię, Boże, jeżeli jesteś, to ratuj mnie. Ratuj mnie, ja chcę żyć. Ja chcę być innym człowiekiem. Ja chcę być człowiekiem, który, który może być innym. Ja już nie mam siły. Mówię, ja nie chcę stąd wyjść tym, kim byłem. I prosiłem Boga na kolanach i mówię, Boże, zmień moje życie. Ja mam dosyć kłamstwa, dosyć obłudy, dosyć tego wszystkiego. Wiecie co? Paliłem dwie, trzy paczki dziennie papierosów. Kłamałem jak szewc, okradałem ludzi.
Tego dnia, tego dnia, nie wiem, to jest trudno opisać, co się stało w moim życiu, ale coś zaczęło się zmieniać. Na drugi dzień poszłem do terapeutów w poniedziałek, mówię, muszę opuścić na własną prośbę ten odwyk, bo muszę pomóc żonie. Mówi, Janusz, nie jedź, bo ty potrzebujesz pomocy. Ja mówię, niech się dzieje wola Boża, mówię. Ja muszę jechać pomóc żonie. Wróciłem z odwyku. Żona walczyła jeszcze z tą chorobą półtora roku. Jeździła do Gliwic, brała chemię, ale nic to już nie pomogło. Umierając na moich rękach, powiedziała: Janusz, dziękuję Ci za te półtora roku, które tak najbardziej potrzebowałem Ciebie. Za to, że byłeś trzeźwy, że mogłam liczyć na Ciebie. Mówię, dziękuję Ci za te tylko półtora roku, gdzie naprawdę mogłam liczyć na Ciebie. Całe nasze małżeństwo to było jedno wielkie kłamstwo, ale przez te półtora roku mogła liczyć nade mnie. Odeszła z Jezusem na ustach. Odeszła z Jezusem na ustach. Powiedziała: Janusz, dziękuję Ci. Wiecie, to jest wspaniała rzecz. Wspaniała rzecz, jak Bóg może zmieniać człowieka. Nie wierzyłem w to, że będę umiał dawać morfinę. Nikt mnie nie nauczył, nauczyłem się dawać zastrzyki. Sam jej podawałem morfinę, bo boleści miał straszne męki. I naprawdę Bogu dziękuję za całe moje życie. Wiecie co, Pan Bóg zaczął zmieniać wszystko. Nawet nie wiedziałem, kiedy przestałem kraść, nawet nie wiedziałem, kiedy przestałem klnąć. Pan Bóg zabrał mi palenie, to co kiedyś próbowałem chyba ze dwadzieścia razy. Jednego dnia, jednej modlitwy się stało to wszystko. Nie wiedziałem, jak to się stało. Wiecie co, po jakimś czasie nauczony byłem, nie umiałem żyć sam. Modliłem się o żonę, Bóg dał mi żonę, dał mi córeczkę, dał córeczkę, która dzisiaj nie zna ojca alkoholika. Nie zna ojca alkoholika, nie wie, co to przemoc, co to bicie, co to kłamstwo, co to oszustwo. Bogu dziękuję właśnie, że Bóg tak naprawdę zmienił moje życie. Dzisiaj kończę budowę swojego domu, upragnionego kiedyś, który jeden przepiłem. Dzisiaj kończę budowę swojego domu. Dziękuję Bogu, że zawdzięczam to przede wszystkim Jezusowi. On to wszystko dał mi. Dał mi wolność, dał mi radość. Dzisiaj mam wspaniałych rodziców, którzy mnie kochają, ja ich kocham. Mogą na mnie liczyć. Jadę do domu, to nie muszę patrzeć na moje ręce, że ich okradnę, że nie muszą za mną chodzić. Wiedzą, że mogą zawsze na mnie liczyć. W pracy. Mam wspaniałą pracę, pracuję w gazowni w Dąbrowie Górniczej. Kiedyś się wydawało, że już będę nikim, że jestem straconym człowiekiem, a uczynił to Pan Jezus. Zmienił całe moje życie. Wierzcie mi to. Tylko Jemu to zawdzięczam. On jest tym, który to wszystko zmienił. Ja byłem stracony dla, dla życia, dla świata, dla siebie, dla całej rodziny, dla ludzi. Dzisiaj jak jadę do Szczecina, to mówię: Janusz, co się w twoim życiu zmieniło? Co się stało? Ja mówię, poznałem Pana Jezusa. To On zmienił moje życie. Dziękuję.